Sejmowych. To jest poseł czwartej, piątej, szóstej i siódmej kadencji Rzeczypospolitej.
Jako poseł tak wielu kadencji, moja wizyta dzisiaj na terenie powiatu stargardzkiego, bo nie tylko w samym mieście, dotyczy kilku ważnych aspektów. Pierwszy, równie ważny jak to, czym się zajmuję jakby w głównym nurcie pracy parlamentarnej, to również rolnictwo powiązane ze spółdzielczością, bo byliśmy dzisiaj w sztandarowym tak naprawdę miejscu, jeżeli chodzi o region, ale nie tylko o region. To jest agrofirma Witkowo, prezes Ilnicki, który zbudował naprawdę perełkę, zbudował wzorcowe miejsce, pokazał, jak można naprawdę, dbając o ludzi, na to kładę nacisk, dbając o dobrą relację między ludźmi, stawiając na jakość, zbudować naprawdę niesamowite przedsięwzięcie gospodarcze i społeczne. Też to społeczne zwracam na to uwagę. Okazuje się, że mimo tego, że mamy taką perełkę, że jest takie miejsce na mapie województwa zachodniopomorskiego, jak się dzisiaj dowiedzieliśmy dokładnie, skoro te statystyki rozpoczęły nasze spotkanie, ponad 1400 osób, które pracuje bądź współpracuje, tak, to jest jakby w tym dużym kombinacie, w tym dużym przedsięwzięciu, no to pokazuje, że po zakładach chemicznych Police, nie wiem, czy jest drugie takie miejsce, które zatrudnia tak wielu, czy daje żyć, tak, pracować tak wielu ludziom. Ale pojawiają się problemy choćby w zakupie ziemi, choćby w normalnym funkcjonowaniu, choćby w procedowanych ustawach, które miały miejsce na ostatnim posiedzeniu Sejmu, jeżeli chodzi o czytanie ustaw o spółdzielczości. I tym głupim pędzie niektórych parlamentarzystów do likwidacji spółdzielczości w Polsce. Budowania takiego wizerunku o spółdzielczości jako jakimś relikcie przeszłości. Drugi powód mojej wizyty to, tak jak powiedział poseł Stanisław Kopeć, to kwestia dotycząca tego mojego zainteresowania nowymi technologiami i innowacjami. Ja uważam, że nasz region, dlatego że był często przez rządzących omijany z daleka, to mówię z wielkim żalem, że mimo wszystko przez te wiele lat jakoś nie udało się zbudować międzypartyjnego porozumienia na rzecz lobbingu o województwo, czy walki o województwo zachodniopomorskie. Zwróćcie uwagę, że województwo pomorskie, wielkopolskie, Dolny Śląsk, kiedy idzie o interesy tego regionu, legitymacje partyjne są chowane gdzieś daleko do kieszeni, głęboko do kieszeni. Jest absolutna walka. Tej walki ja nie widzę w województwie zachodniopomorskim. Mówię to z wielkim żalem. Też obwiniam po części szefa zespołu parlamentarnego Arkadiusza Litwińskiego, który jest solidnym parlamentarzystą, ma jakoś albo nie ma siły przyjścia, albo nie chce czasami wsparcia opozycji. Nie wiem, z czego to się bierze, że nie potrafimy walczyć o wiele rzeczy, które mogłyby się Ziścić, czy stać, czy zmaterializować na terenie naszego regionu. Ale wrócę do nowych technologii. Ja uważam, że trochę to opóźnienie, które miało miejsce, ale też naszego takie geograficzne położenie pozwala na to, że możemy faktycznie stać się, ja to kiedyś ładnie powiedziałem w Szczecinie na konferencji, takim Singapurem. Tutaj taki Singapur może być w Szczecinie czy województwie zachodnim do Stargardu, to oczywiście nasz kalendarz przygotowań do wyborów samorządowych. To dla mnie jest sprawa bardzo istotna i ważna. Uważamy, że wybory samorządowe dla każdej partii są ważne. Oczywiście parlamentarne są istotne, do Parlamentu Europejskiego też ważne, ale samorządowe dają tak naprawdę realny wpływ na to, co się w mieście, w powiecie, w gminie dzieje. I stąd dzisiaj już po naszym spotkaniu mamy spotkanie z władzami SLD tu w Stargardzie Szczecińskim i w powiecie i będziemy również o tym rozmawiać, o przygotowaniach do wyborów samorządowych, o ocenie tych 2 lat, które do tej pory spędziliśmy tutaj w Stargardzie wspólnie jako powiat, jako miasto, jako poszczególne gminy. Chcemy to podsumować i zastanowić się, jak dochodzi do kandydatów na prezydentów, wójtów, burmistrzów tu w rejonie, kiedy ich ogłosić, jak ich typować, jak ich wybierać, jak do tego porozumienia właśnie kandydatów, kandydatek dochodzić i jak się do tych wyborów również pod względem programowym przygotować. Tygodni, jak wiecie, odbyło się spotkanie w Szczecinie liderów SLD trzech województw, lubuskiego i dolnośląskiego. Nie chcemy się antagonizować ze ścianą wschodnią, to mówię na samym początku. I nie chcemy konkurować ze ścianą wschodnią, ale uważamy, że Polska Zachodnia jest również niedoinwestowana i niedoszacowana. To, co dzieje się choćby z tą odcinkiem drogi, które było obiecane, tą drugą nitką waszego obejścia Stargardu czy obwodnicy, czy to, co miało się stać, jak obiecywała Platforma Obywatelska, i to raz będę złośliwy, do roku, końca roku 2000.
I węzeł Motaniec do węzeł Lipnik.
I to się nie dzieje, ale również wiele innych inwestycji, które wpływałyby na region, pogłębienie toru wodnego Szczecin-Świnoujście, tak jest inwestycja rozpoczęta, niedokończona. Magistrala kolejowa, czy S3, która gdzieś utknęła dzisiaj, ale tak naprawdę nie chcemy rozmawiać o tym, że ona utknęła gdzieś w połowie drogi, tylko że ona musi być poprowadzona, że miała sens i nie była straconymi pieniędzmi, ta inwestycja oczywiście, bo ona musi dojść do granicy, z dawnej granicy z Czechami, bo tylko wtedy to będzie miało wpływ na cały region, bo komunikowanie się północ-południe jest bardzo ważne. I zresztą zauważyliśmy jedną ciekawą rzecz, szanowni państwo, że tak naprawdę niektóre decyzje inwestycyjne na północy kraju mogą skutkować jakby pewnymi decyzjami, które pojawiają się na południu naszego kraju.
Z ruchem Palikota, czy to się może przełożyć na jakieś wspólne przedsięwzięcia, jeśli chodzi o wybory? Najbliższe, czy do parlamentu, czy samorządowe?
Szczerze?
No to nie.
Znaczy ja nie wierzę. Ja nie wierzę w taki wspólny ruch. I teraz Proszę mi uwierzyć, może to będzie trudne, odrzucam wszystkie swoje emocje związane z ostatnimi wyborami parlamentarnymi, ale również emocje związane z pełnionymi funkcjami w partii. Otóż chciałbym teraz powiedzieć jako politolog, znaczy jak spojrzymy tak bardzo rzetelnie i bez żadnych emocji na strukturę elektoratu ruchu Palikota i SLD, one są absolutnie się wykluczające i uważam, że w tym równaniu 2 dodać 2 nie będzie równało się 4. I jedna rzecz, którą się dzisiaj dowiedziałem, dla mnie przerażająca, mówiąc szczerze, to jest to, że taka wielka firma, nazwijmy to jako wielki konglomerat, na przykład nie może kupić ziemi od państwa. Znaczy dla mnie to jest w ogóle złamanie konstytucji. Znaczy podmiot, który funkcjonuje na rynku prawnie, zgodnie ze wszystkimi przepisami, no nie może stawać do przetargu, żeby kupić na własne potrzeby, tak, czyli produkcji, działalności gospodarczej ziemi. No dla mnie jest jakimś kuriozum. Pan prezes zwrócił dzisiaj na kilka rzeczy uwagę, że tak naprawdę jest próba, i to mnie najbardziej zmartwiło, jest próba dzisiaj, czy wcześniej też była taka, czy zniszczenia spółdzielczości, tak, i rozbicia jak kiedyś PGR-ów. To nie jest populistyczne porównanie, natomiast pokazał nam dokładnie, gdzie te elementy właśnie rozbijania spółdzielczości przez posłów i panią Staroń szczególnie w tych różnych projektach, on jest niebezpieczeństwo. Problem polega też na tym, że dzisiaj jakby rozmawiamy przede wszystkim o spółdzielczości mieszkaniowej, bo o to właśnie pytał poseł Kopeć na spotkaniu, czy jakie są korelacje. Otóż każdy z tych 13 elementów spółdzielczości jest wrzucony w jedną ustawę. Czyli naruszenie tak naprawdę jednego choćby z tych elementów, jak domino po prostu rozproszone spółdzielczości, tak?
13 rodzajów spółdzielczości. Mleczarska, rolnicza, mieszkaniowa, w tym systemie ustawy o spółdzielczości.
Tak, i tutaj. My jesteśmy, jak wiecie, szanowni państwo, zwolennikami wzmocnienia spółdzielczości, tak? W każdej tej formule z tych 13, czy niech będzie ich nawet więcej, bo nie ograniczamy tej możliwości, tak? Żeby tego nie prywatyzować, nie rozczłonkować, bo taki jest problem rozczłonkowania tego, tak? Zniszczenia w sensie takiego rozbijania. No więc umówiliśmy się z panem prezesem, że będziemy w stałym kontakcie i że ja po pierwsze złożę w tych kwestiach spraw na przykład zakupu ziemi, nie tylko zapytania do Biura Legislacyjnego Sejmu. Kiedy dostaniemy odpowiedź konkretną, będziemy się zastanawiali, jak dalej interweniować. To liczę oczywiście na Platforma ma z tym zgryz i będzie chciała pochylić się jeszcze raz i próbować dokonać zmian. Myśmy jako SLD takie zmiany zaproponowali, złożyliśmy odpowiednie przepisy, czy przygotowaliśmy odpowiednie przepisy prawa dotyczące funkcjonowania właśnie w ramach tej gospodarki odpadami. Wierzę głęboko, że Platforma je uwzględni i że to się uda, bo to takie rozwiązanie, jakie nazwał wprost poseł Kopeć, takie zero-jedynkowe, albo tak, albo tak, albo tak, nie mając możliwości mieszania tych systemów, no powoduje, że zawsze jest niesprawiedliwie.